To, że jestem na Speed Games, to dla mnie duża frajda, duża zabawa, ale przede wszystkim dużo rozwoju, takiej nauki, nauki bezpiecznej jazdy, jeszcze bardziej bezpiecznej. Ja jestem też mamą, więc dla mnie jest ważne, żeby prowadzić samochód bezpiecznie. Tutaj nauka na przykład zachowywania się w poślizgu to jest coś, czego nigdy mnie nikt nie uczył. Tutaj mam możliwość zdobyć tę wiedzę i ją poczuć tak prawdziwie w rękach. Zdecydowanie tutejsze ćwiczenia pokazały mi, że ja mam trochę kłopot z odpuszczeniem kontroli, bo kiedy robiłam drifting, no to sprawiło mi to więcej kłopotu, gdy tą kontrolę musiałam troszeczkę odpuścić. W momencie, kiedy mam mieć kontrolę nad autem tylko w odpowiedni sposób, to idzie mi to znacznie lepiej.
TikTok Speed Games jest dla mnie eventem, na którym możemy się bardzo fajnie bawić, przy okazji nabyć fajnego doświadczenia, które może się przydać na co dzień w niekontrolowanych sytuacjach na drodze. Ja miałem właśnie taką sytuację jakiś czas temu, wjechałem na mokrą powierzchnię i nie wiedziałem, jak się zachować. Na dzień dzisiejszy dzięki właśnie TikTok Speed Games już wiem. Żebym miał tą wiedzę wcześniej, to myślę, że tamtego wypadku by nie było.
TikTok na pewno jest miejscem, które fajnie łączy dynamikę, szybkość, piękne samochody, właśnie tematy edukacyjne. Tak powstał Speed Games. Zapraszamy twórców internetowych, popularnych aktorów, piosenkarzy, prezenterów telewizyjnych i oni mają szansę trochę się zabawić, trochę poczuć te ogromne emocje, prowadząc te wspaniałe auta, które tutaj mamy naokoło, ale jednocześnie dowiedzieć się trochę więcej na temat bezpiecznej jazdy.
Zawodnicy Speed Games nauczą się dobrej pozycji za kierownicą, nauczą się, jak musi być przysunięty fotel, nauczą się, jak trzymać kierownicę. Właśnie podczas tego slajda, tak, tego wpadnięcia w poślizg, no to też są szkoleni, że jak trzymasz jedną rękę, to nie wyprowadzisz samochodu z poślizgu, jak trzymasz dwie, to uda ci się ten samochód wyprowadzić, więc to są konkretne informacje, jakie zyskują nasi uczestnicy. Wszyscy są tutaj bardzo mocni w internecie, mają mnóstwo swoich fanów, więc jeżeli każdy z nich trochę powie o tym, że Jezus, jak trudno jest wyprowadzić samochód z poślizgu, to gdzieś ta wiedza się tutaj zaczyna pojawiać. Też z poprzednich edycji wiem, że później miesiąc czy 2 miesiące po imprezie rozmawiam z bohaterami, właśnie mówią, że oj, miałem gdzieś niebezpieczną sytuację, ale przynajmniej przypomniało mi się to, że jest niebezpiecznie, trzymaj dwie ręce na kierownicy. Takie proste rzeczy, a one pomagają.